Siemaneczko ziomeczki, dzisiaj zagramy sobie w C S A w pierwszym odcinku. Dzisiaj ze mną jest mister mister Gibon, a ja jestem mister Master.
Tak, siemaneczko.
Mam nadzieję, że seria wam się spodoba.
Yy, odcinki będą na jego kanale i na moim.
Kurde w dupę! O, dostał. Dobra. Yy, to jest taki filmik bardziej informacyjny, ponieważ będę nagrywał z osobami takimi jak yy, Lifton Studio, yy, właśnie mister mister Gibon i chyba wszyscy, a nie, będę jeszcze nagrywał, tylko nie, zapomniałem nazwę na YouTube. Niestety jestem taki głupi. Bania.
Kurczę.
Mm.
Czekaj, tak jestem dwunasty w topce.
Dobra, niech się tak.
Trzynasty.
I odcinki nie będą trwały za długo, będą trwały no pięć, sześć minut, siedem.
U mnie tylko pięć.
Mm, ma trochę słabsze. Kurde! Ale się przestraszyłem.
Ja mam, ja mam, ja mam limitowe. Czekaj, bo jakiś kolejny zmiany. Matix liftem Beata.
Yy, czekaj, Maciek. Lata. Wiesz co?
Fajnie.
Nie odbieraj. Skąd. Yy, jak. Yy, kurde w dupę. Yy, jak za. Aha, i jeszcze. Yy, nie będę miał intra. Intro będę miał w następnym odcinku dopiero. W ogóle gdzie jest paka?
To ja ci zrobię. Hm.
No, co sam zrobię. I w ogóle mam bardzo mało F P S-ów. Nie wiem dlaczego spadło mi coś. Jak skaczę, to wzrastają.
Jak ciebie nie było, to miałem cztery tysiące ping.
No i w tym odcinku w zasadzie będziemy się tylko strzelać. Ja będę walił różne banie. Kurde. Aj, amunicja.
Masz to żelazne ciało.
Co? No nie gadaj. Nie, żartowałeś. Mam platynowe.
O, to dobrze.
I na razie będę tylko nagrywał z C S A. Niestety. Bo nie jestem jakimś wielkim fanem.
A ja będę nagrywał z Lola, będzie, yy, link będzie na tym opisie mu, yy, mój yy, kanał, a jego...
I może najprawdopodobniej będę nagrywał jeszcze Ghost Recon Phantoms z Liftem Studio i Jem Czereśnie gra.
A ja będę grał Lola.
Czy Jem Czereśnie, czy nie, nie wiem nawet jak to powiedzieć.
Wyjdź teraz.
I
A.
Ym, myślę, że tu jeszcze z pięć rundek zagramy sobie i będzie koniec. Dobra, padłem. Super.
Sorry. <laughs>
No, tak jak mówiłem, odcinki będą nie za długie.
Intro, moje intro będzie...
Bo, bo wątpię, żeby ktoś chciał oglądać odcinki czterdziestominutowe.
Kurczę, niewidka nie.
On ma M cztery mu Wixa, czegoś tak.
Dropnę tego perka, bo to głupie to jest ta niewidka.
I odcinki będą się pojawiać tak. Hmm.
Ja, ja jeszcze jutro nagram.
Dobra, ale ja będę tak co dwa dni, co jeden, co codziennie, co dwa. Nie wiem.
No ja, ja tylko jutro przerwa.
I y, I P serwera podamy w opisie, żebyście mogli sobie z nami pograć, chociaż nie mam widzów, lol. <laughs>
<laughs>
I jak coś, nazywam się T H C Mati. T H C to mój były klan. W C S-ie, tak.
Ja Gienek. Gienek rządzi.
O, geny, geny. Dupa.
Też mam M cztery.
Ja myślę, że to na, że to na tyle w tym odcinku.
Wiesz co, ja, ja, ja nie mam limitu.
I zobaczymy się w następnym.
No to do widzenia, no.
Subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie i w ogóle.
Subskrypcje. I zobaczcie moje fajne nitro. Narka.